Są w naszych kolekcjach gry, na które brakuje nam czasu lub motywacji, by w nie zagrać. Leżą na półkach oczekując na swoją porę, nierzadko przykryte stertą kurzu, niechciane dzieci. Tak to u mnie wyglądało z Alanem Wake'iem. Tytuł posiadałem na PC, jednak zawsze pojawiał się powód, by zagrać w coś innego. I tak odkładałem tę lekturę grozy aż do teraz. W międzyczasie pojawił się Alan Wake Remastered, więc nie tak dawno po chwili namysłu zakupiłem ten remaster na PlayStation 5, gdyż ponoć miał mieć wsparcie nowej konsoli. A w tym filmie postaram się wam ów tytuł przybliżyć. Zapraszam serdecznie na prezentację.
Last night I woke up to a nightmare. I was missing a week. What had happened to me? I squeezed the flashlight like my life depended on it. With it, I could save myself. I could save Alice.
Carl Stucky. Pleased to meet you.
My name is Alan Wake.
Ciężko mi porównać sam remaster z oryginałem, bo przecież w oryginał nie grałem. Jednak przejrzałem parę filmów w sieci, natomiast jestem świeżo po przejściu remastera, więc powiem tylko, że choć to 12-letnia gra, to czuć, że gra się na PlayStation 5. Modele postaci, otoczenie i jakość renderów w 4K mogą się podobać. Natomiast efekty, jakie nam serwuje DualSense ze swoimi adaptacyjnymi spustami, rzeczywiście dają radę. Wspomnę choćby tylko o tym, że gdy słychać bicie serca Alana, to pad pulsuje w rytm jego serducha. Gdy pada deszcz, to za sprawą naprawdę dziwnych wibracji rzeczywiście to czujemy. No ale ja jestem fanem DualSense'a, tylko powiedzcie mi, dlaczego te ustrojstwa się tak łatwo psują. Anyway, powróćmy do meritum i przybliżmy nieco ten tytuł. Alan Wake Remastered to odświeżona wersja gry akcji z elementami survival horroru, która inspirowana jest m.in. powieściami Stephena Kinga oraz telewizyjnym serialem Miasteczko Twin Peaks. Czuć to na kilometr, ba, niejednokrotnie sam Alan wspomina, że jego mistrzem jest Stephen King.
Bo jeśli jeszcze tego nie wiecie, Alan Wake jest pisarzem, o czym jeszcze wspomnimy. Oryginalnie tytuł ukazał się w 2010 roku na konsoli Xbox 360 i do czasu premiery na PC-tach był jedyną z najważniejszych ekskluzywnych produkcji na tej konsolce. Za stworzenie Alana Wake'a odpowiada fińskie studio Remedy Entertainment, świetnie znane dzięki dwóm pierwszym odsłonom serii Max Payne oraz grom Quantum Break i Control. Sam remaster powstał w 2021 roku i w przeważającej części podbija on grafikę, tekstury oraz samą rozdzielczość do 4K, serwując przyjemną ucztę dla oczu. Obcując z tą wersją gry, znika wrażenie, że gra ma już 12 lat. Atrakcją remastera jest też możliwość zabawy z włączonym komentarzem reżyserskim, dzięki któremu poznamy lepiej proces powstawania gry, a także wyzwania, jakie stały przed deweloperami. Ale czym i kim jest Alan Wake? To sławny autor bestsellerowych powieści, który w poszukiwaniu inspiracji wybiera się wraz z żoną na wakacje do malowniczego miasteczka Bright Falls, leżącego w amerykańskim stanie Waszyngton. Po tajemniczym zaginięciu ukochanej, które nastąpiło podczas wspólnego urlopu, autor wplątuje się w serię nadnaturalnych, transcendentnych wydarzeń, które sprawiają, że zaczyna tracić kontakt z rzeczywistością. Fabuła w Alan Wake Remastered opowiedziana jest w formie epizodycznej, która naśladuje klasyczny serial TV. Każdy z odcinków Alana Wake'a posiada własne zwroty akcji, a także krótkie podsumowanie dotychczasowych wydarzeń oraz zapowiedź przyszłych rewelacji. Warto odnotować, że ta wersja gry oferuje dwa DLC-ki za free, The Signal i The Writer. Niestety samodzielne DLC czy też mała kontynuacja oryginalnej gry o nazwie Alan's Wake American Nightmare nie została dołączona do tego wydania. Omawiany dzisiaj tytuł to gra akcji z perspektywy trzeciej osoby, która wzbogacona została elementami znanymi z klasycznych survival horrorów. Można choćby tu wspomnieć o Resident Evil czy Silent Hill, w których również musimy oszczędzać amunicję i inne zasoby. Jednak mała różnorodność w modelach napotykanych adwersarzy czy też powtarzalne miejscówki mogą znużyć przy dłuższych posiedzeniach z grą, ale za to Alan Wake błyszczy fabułą skonstruowaną na wzór mistrzów gatunku grozy, która rzeczywiście wciąga i nie możemy się doczekać, co będzie dalej. Gra raczej nie straszy, ale czasem poczujemy pozytywny dreszczyk emocji. Większość czasu podczas rozgrywki spędzimy przemierzając okolice Bright Falls. Zwiedzamy m.in. leśne szlaki, farmy oraz lokalne atrakcje turystyczne. Na drodze napotykamy wiele postaci niezależnych oraz ukrytych przedmiotów kolekcjonerskich.
Naszym głównym przeciwnikiem jest tajemnicza ciemność, a więc paranormalna moc przejmująca kontrolę nad ludźmi, zwierzętami, a nawet przedmiotami martwymi. Wrogowie ci pojawiają się jedynie pod osłoną nocy i jeśli nie pada na nich sztuczne światło, pozostają kompletnie niezniszczalni. Dość oryginalnie i ciekawie wykorzystano w grze mechanikę związaną ze światłem. Poza standardowym orężem Alan Wake musi mieć stale pod ręką latarkę, która pozwala osłabić oponentów. Niestety latarki bardzo szybko zużywają baterie, wymienne akumulatorki pozostają więc głównym zasobem, jakiego poszukujemy podczas eksploracji lokacji. Na szczęście czasami możemy skorzystać także z innych źródeł światła, takich jak latarnie lub flary. Moi mili, ta gra stoi przede wszystkim fabułą. Podczas jej przechodzenia zetkniemy się z wieloma rozwiązaniami, które możemy podziwiać u mistrzów pióra grozy i ekranizacjach ich dzieł. Sam gameplay na dłuższą metę jest powtarzalny i jak już wspominaliśmy, może znudzić. Choć pomysł na takie wykorzystanie światła w grze nie jest nowy, gdyż przed Alanem gry już to znały, to został świetnie w tytuł zaimplementowany i nieodłącznie się z nim zrósł. Jeśli lubicie historię z lekkim dreszczykiem, to serdecznie wam tę grę polecam. Jeśli jeszcze jakimś cudem, tak jak ja do niedawna, w niego nie graliście. Tyle dziś ode mnie. Dziękuję za wszystkie lajki i suby dla kanału. I cześć! Zasubskrybuj kanał Adam Raziel i zaznacz dzwonek. Dołącz do zastępów Raziela, czyli grupy na Facebooku. Sprawdź Instagrama oraz wesprzyj kanał i dołącz do Enochiańskiej Armii w oczekiwaniu na nowe filmy, których staniesz się patronem. Wszystkie linki znajdziesz w opisie.